Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu właściwie. Idę szybko do samochodu, słuchajcie, bo o, wszyscy tam idą na grzyby, a wiecie, że w okolicy jest niedźwiedź. Jak Boga kocham, jest tutaj niedźwiedź, ale moi rodzice wierzą, że w grupie siła. Nie, no myślę, że dzisiaj będzie ok, bo na dwóch działkach obok robią prace takie budownicze, więc raczej niedźwiedź się tu nie będzie przy budowlańcach, no, trzymał, że tak powiem. Ale idę do samochodu właśnie po statyw na kamerę. Idziemy z dziewczynami na wodę, pójdziemy na te deski, na których się stoi. Opanowałyśmy to do perfekcji. Śmiałyśmy się, że któregoś dnia zrobimy sobie jogę na tym, bo ostatnio zaczęłam robić taką 10-minutową jogę, która polega na balansie i mówię, że fajnie, bo jak się wybalansujemy i nie wybalansujemy, to wpadniemy do wody, co nie? Także może wieczorkiem albo później. Na razie idziemy po prostu popływać, bo jest jeszcze taka pogoda, wiecie, luźna. Także zapraszam Was na vloga. Ja szukam tego mojego nie statywu, no statywu to się chyba nazywa na aparat. Dzień dobry, Asia. Anna się szykuje. Mamy 3 deski, więc idziemy na deski.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Oh yeah. Take my hand, We'll make it somehow, we can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubt.
Trochę było super. Wiecie co? Wypuścić się tak na głębokie jezioro, na wielkie jezioro i widzieć tylko drzewa i ten spokój, lekki wiaterek, słońce, no po prostu relaks na całego. Dopiero jest poniedziałek, także mamy jeszcze dużo, dużo czasu, a dużo planów jeszcze do kasyna. Trzeba zaliczyć kasyno jak w zeszłym roku, także no, jest dużo w planach. Na kajakach jeszcze nie byłam, na tym dużym kajaku, także fajnie. A dzisiaj robimy obiad, my z Adamem <laughs> zrobimy spaghetti i ogólnie będziemy chyba dzisiaj tak cały dzień tutaj spędzać, może wieczorkiem jakieś aktywności porobimy, bo trzeba skorzystać z tego, co tutaj jest, tym bardziej, że pogoda ma być naprawdę słoneczna. A zapraszam Was do oglądania dalej. Nie zapominajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu i bawimy się, odpoczywamy dalej. Chłopaki skaczą. Ja idę z Adamem chyba robić obiad. Też mówią, że jest woda super ciepła, więc chyba będę wskakiwać później. Ale co się będziemy rzucać? Byliśmy wszyscy, w sumie wszyscy, wszystkie dzieci prawie oprócz Teosia i rodziców, a wszyscy byli na wodzie. Jedni na deskach, drudzy na rowerku, trzeci na kajaku, także było super. I trzeba chwilę odpocząć, napuszczają wody do basenu. Jest mega dużo atrakcji, takich, co dzieci mogą robić. Mamy dwa namioty rozstawione, jest plac zabaw dla dzieci, huśtawki, hamaki, siatkówkę rozłożyli panowie. Tata teraz napuszcza wodę do basenu, także nic dodać, nic ująć. Babcia <laughs> przygotowała Teosia do pływania. Znaleźliśmy taki strój w garażu, ale powiem wam, że co? Może być, może być. Cała ręka. To one! Dziadek musi wymyć w tamtym basenie. Tak mi się podoba. Dzisiaj pierwsza prawidłowa drzemka Teosia zaliczona, także super. Właśnie się chłopaki tutaj trochę bawią na molo, na patio. Na patio, nie na molo, molo jest tam. A reszta gra w siatkówkę. Ja tutaj trochę nadzoruję. Co jest? Kupiliśmy wczoraj trochę zabawek i jest frajda. <laughs> Teoś ma skarpetki, bo brał drzemkę i miał strasznie chłodne, zimne nogi, więc stwierdziłam, że ubiorę mu skarpetki.
Mama, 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 mama.
Na razie jest okej. Co, kochanie? Umiesz to otworzyć? Czy się da otworzyć?
Nie, nie, nie da.
Nie da. Uuu.
Juhu.
<laughs> Chyba zabawki skraszowałeś, co? Brawo! My znowu jesteśmy w mieście, tym razem jesteśmy, nie wiem co to jest za miejsce, co za sklep, ale pani ma tutaj multum takich rupieci, że tak powiem, wystawionych chyba na sprzedaż, no raczej na sprzedaż. I moi rodzice szukają jakichś takich rzeczy do ogródka, gdzie mogą kwiaty na przykład zasadzić, w tym doniczki, nie doniczki, albo różne takie jakieś bajery. I chodzą sobie tutaj i patrzą. Pokażę wam, jak tutaj jest to, naprawdę to jest taka rupieciarnia metalowa, ale ma niektóre fajne rzeczy nawet.
Tu mają za takie pozycje.
What? Chyba pani tutaj drogi biznes robi, bo patrzcie, takie małe, zapajęczałe bajery za 6,99, a rzekomo regularna cena jest 12,99. To, o nie, przepraszam, to chyba nie, no nie, to na koszyku jest, czyli nie ten napis był, tylko te. No, troszkę drogo. Sign.
Yeah.
Tutaj?
Mhm.
Drogo to jest.
Co? Ale jest fajny sign.
Jaki?
Pisze, że... Poczekaj, chodź, pokażę.
Szwagier się znalazł, on się zawsze gubi na tych wakacjach. Niesamowicie często go gubimy. Przyszliśmy do sklepu z pamiątkami. Te kubki mi się podobają.
Byliśmy na marshmallows. Marshmallows.
Kupiliście marshmallows? No to nice.
You've been hiding in the shadows way too long. You always thought that you were weak.
Adam rozładowywuje sprzęt i będzie latał. Zobaczymy, co nam tutaj wylata. Tam ja. Rodzinka poszła teraz do sklepu z pamiątkami, w którym my już byliśmy. Byliśmy na lodach, znów na tych samych co wczoraj, bo były naprawdę dobre. Ogólnie amerykańskie lody są bardzo słodkie i ciężko tutaj o takie lody orzeźwiające, bym powiedziała. Ale były ok, nie były aż tak słodkie, żeby się nie dało przeżyć. Te sorbety były znacznie smaczniejsze, natomiast, no wiadomo, te takie kremowe wyglądały trochę lepiej.
You've been hiding in the shadows way too long.
Jesteśmy w miasteczku, urządzamy sobie spacer i powiem wam, że idziemy nad wodą, jest bardzo fajnie, przyjemnie i jak słońce wychodzi, to jest perfekt, ciepło. Ogólnie przez to miasteczko trzeba przejechać, żebyśmy się dostali do tego domku, w którym przebywamy. A więc byliśmy tutaj już tak naocznie, widzieliśmy, przejeżdżaliśmy, ale nie byliśmy nad wodą się przejść.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. Yeah. Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Ooh. Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things, but letting go just comes easy to you, don't it? Why am I the only one who's left in the rain?
A my jesteśmy sobie w knajpie nad jeziorkiem na piwku. Chłopaki gdzieś zginęli, chyba <laughs> zamawiają więcej piwa. Mi wystarczy. I pójdziemy do domu, zrobimy sobie kiełbaski na grillu, nie na grillu, kiełbaski na ogniu i będzie fajnie. A Johna chodzi i szuka dziadka ostro.
Daddy!
Masz jajko?
Tak.
A skąd masz? Wygrałeś w maszynie?
Tak.
Fajnie się grało?
Tak.
Super!
Tak.
Tak, wszystko tak. Wróciliśmy niedawno z tej knajpy z nad wody i właśnie tata rozpala ognisko, wszyscy się poprzebierali już w takie, widzicie, dresy, sweterki, żeby siedzieć przy ognisku. Idzie Joanna z całym barem, napakowała, nie było jej 15 minut, napakowała do kulera.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo gorąco przed 8 z kawką na podwórku. Chciałam sobie usiąść, ale zanim to zrobię, muszę przetrzeć rosę, <laughs> bo narosiło niesamowicie. Kawa pachnie pięknie, nic nie widzę, bo słońce razi w oczy. I powiem Wam, że jest 54 stopnie, czyli dosyć mała, niska temperatura, ale w ogóle nie czuję zimna. Myślę, że jak wiatr zawieje, to tak, ale bez wiatru jest super perfekt. Dzisiaj chyba większość dnia spędzimy na wodzie, bo przez następne 2 dni ma być ładna pogoda, a potem trochę ma się popsuć, więc wtedy jak będzie brzydsza pogoda, to będziemy robić jakieś aktywności typu gdzieś iść, coś zjeść, do kasyna zajść, tego typu sprawy, a przez najbliższe 2 dni to po prostu tutaj będziemy szaleć. Także biorę się za kawkę, zaczynam kolejny dzień. Zapraszam Was serdecznie do dnia z nami. Mamy zawody na strzelanie z... nie wiem co to jest. Za strzelba. Wiecie, taka BB gun czy co. Co to jest? Jak się ta strzelba nazywa? Jak się ta strzelba nazywa? BB gun, no to dobrze mówię. Wiatrówka. Tata zrobił tarczę. Mario przywiózł wiatrówkę z tymi małymi tarczami i strzelamy, a Dylan liczy, kto najwięcej punktów zebrał.
What if the world had more of your smile?
A my dzisiaj sobie zafundowaliśmy kawkę to go w miasteczku. Patrzcie na dziadka. Dziadek, wszyscy robią drzemkę poobiadową, bo zjedliśmy sobie chili i dosłownie mama z dziewczynami pojechały do sklepu. Dzieci śpią, Adam się relaksuje, Mario też się relaksuje, a tata bierze kajaczek, siada. Wszystkich ma gdzieś, wziął sobie różowy, bo dlaczego nie? Tata wsiadł na różowy kajak i jedzie. Płynie. Ma nas gdzieś, popatrzcie. Pływanie kajaczkiem skończyło się tym, że tata wpadł, zanim jeszcze dopłynął nawet do pomostu, więc stwierdził, że popływa.
Ajajaj.